Szanowni Państwo, o zabranie głosu proszę starostę górowskiego Kazimierza Kazimierza Bobickiego. Zapraszam.
Witam Państwa serdecznie. Chciałbym w imieniu Zarządu Powiatu Górowskiego, pana burmistrza, obu rad, Rady Powiatu oraz Rady Gminy Góra serdecznie Państwu podziękować za udział w tej, że jakże ważnej uroczystości. Zarówno Katyń, jak i Smoleńsk to dwie tragiczne rocznice w historii narodu polskiego. To takie wielkie rany, które, z których pierwsza, ta osiemdziesiątej piątej rocznicy mordu katyńskiego, zabliźniała się przez ponad pół wieku. Jest to o tyle tragiczne, że na tej półprawdzie albo na kłamstwie opierały się nasze opinie, skłócano rodziny, zabraniano pod groźbą kary na ten temat rozmawiać. Ja taką przypadek z własnego życia może króciutko powiem, kiedy jako nastolatek odrabiałem lekcje, a obok siedział mój tato słuchający Radia Wolna Europa i był temat Katynia. A z uwagi na to, że te audycje były bardzo mocno zakłócane różnymi brzęczkami, więc to mi ogromnie przeszkadzało w odrabianiu tych lekcji. I zwróciłem ojcu uwagę, że nie dość, że mi przeszkadza, to jeszcze bzdur słucha. Jako że w szkole nauczyciele inną prawdę mi wpajali. No poróżniliśmy się wtedy bardzo i prawdę poznałem w wieku trzydziestu lat, kiedy udostępniono mi wydanie, londyńskie wydanie pamiętników generała Andersa, gdzie ta sprawa była przedstawiona zupełnie inaczej, jak mnie przez tyle lat uczono. Ja wtedy tatę przeprosiłem, ale drodzy Państwo, mija dzisiaj już osiemdziesiąt pięć lat od tego wydarzenia i nikt z tych nauczycieli, którzy mi tę wiedzę wpajali, nie, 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 nie zdobył się na jedno zwykłe, proste słowo przepraszam. Dlatego mając na uwadze też te drugie, to, to drugie wydarzenie, tę piętnastą rocznicę katastrofy smoleńskiej, gdzie zginęła elita narodu polskiego, gdzie zginęła para prezydencka, gdzie zginęli dowódcy naszej armii, zginęli przedstawiciele rządu, episkopatu, ale również organizacji krajowych społecznych. Do dnia dzisiejszego my tej prawdy nie znamy. Co mnie osobiście bardzo boli, bo Wracając pamięcią do tejże zbrodni katyńskiej, mam pewne obawy, czy moje pokolenie jeszcze tę prawdę pozna. Czy trzeba będzie następnych trzydziestu pięciu lat, żeby poznać prawdę. Stąd apeluję do zebranej młodzieży tutaj, bo tak jak powiedziałem wcześniej, moje pokolenie już pewnie tej prawdy nie pozna, żebyście jako młodzi ludzie, ci, którzy po nas przejmią te, te wszystkie stanowiska, zrobili wszystko, żeby ta prawda została przedstawiona narodowi polskiemu, żebyśmy bez względu na to, jaka ona będzie, żebyśmy ją poznali w końcu, i bo tylko prawda nas może wyzwolić. Ja tyle tytułem podziękowania, mimo wszystko życzę miłego, dobrego dnia i dziękuję serdecznie.
Dziękuję wszystkim Państwu za udział w uroczystości.